Książę William właśnie wykonał wielki ruch, który wstrząsa pałacem Buckingham strachem. Niedawno zmienił tytuły dzieci księżnej Zofii, Lady Louise i Jamesa. Ale dlaczego teraz? I co to oznacza dla reszty rodziny królewskiej, zwłaszcza księcia Edwarda i Zofii, którzy zawsze starali się trzymać z dala od blasku fleszy? Dołącz do nas, gdy rozbijemy na części najnowszą grę o władzę, która wstrząsa rodziną królewską. Odważny ruch księcia Williama. Nie ma wątpliwości, że książę William jest oczywistym następcą tronu, ale rzecz w tym, że nie czeka, aż korona zacznie zachowywać się jak król. Chociaż król Karol nadal sprawuje władzę. William po cichu podejmuje działania dotyczące przyszłości rodziny królewskiej. A ostatnio postanowił zmienić królewski status Lady Louise Windsor i Jamesa Earla z Wessex. Ci dwaj nastolatkowie nigdy nie byli w centrum uwagi. Przez większość swojego życia żyli cicho ze swoimi rodzicami, księciem Edwardem i księżną Sophie. Żadnych skandali, żadnych nagłówków, tylko szkoła i rodzinne wyjścia. Ale nagle zostali wciągnięci w o wiele większą historię królewską i to nie z wyboru. To dlatego, że William jasno dał do zrozumienia, że jego administracja będzie musiała odchudzić monarchię, co oznacza, że więzi rodzinne nie będą już gwarantować tytułu królewskiego. Ale to dopiero początek. Pełny zakres gry o władzę, która wstrząsa rodziną królewską, zaszokuje cię. Zostań z nami. Od momentu, gdy William przejął obowiązki królewskie, ludzie zauważyli, że nie tylko pomagał ojcu, podejmował prawdziwe działania, ograniczył liczbę osób pojawiających się na królewskich wydarzeniach, zmniejszył liczbę pracowników i naciskał na mniejszą liczbę osób reprezentujących koronę. To część jego planu, aby monarchia wydawała się bardziej nowoczesna, bardziej wiarygodna i, szczerze mówiąc, tańsza w zarządzaniu. Chce, aby ludzie patrzyli na rodzinę królewską i widzieli w niej wartość. To prowadzi nas prosto do Louise i Jamesa. Zgodnie ze starymi zasadami, oboje mają formalnie prawo do bycia nazywanymi jej królewską wysokością i jego królewską wysokością. Ich ojciec, książę Edward, jest młodszym bratem króla. To normalnie oznaczałoby, że są pełnoprawnymi członkami rodziny królewskiej. Ale William nie widzi tego w ten sposób. Według niego tytuły się zdobywa, a nie dziedziczy. I nie chce mieć dwóch kolejnych pracujących członków rodziny królewskiej w księgach, chyba że są potrzebni. Co on robi? Książę William podejmuje kroki, aby zablokować wszelkie działania mające na celu nadanie im pełnych tytułów. Nie składa na ten temat wielkiego oświadczenia publicznego. Wiadomość jest przekazywana poprzez czyny, nie słowa. Nie ma żadnego ogłoszenia, żadnego oficjalnego przekazania. Ale osoby z wewnątrz mówią, że William powiedział swojemu zespołowi, aby utrzymywał mały krąg roboczy. Nawet po tym, jak zostanie królem. Ten rodzaj ruchu może wydawać się prosty, ale wewnątrz pałacu Buckingham wstrząsa on wszystkim.
Istnieje silna tradycja honorowania linii rodzinnych, nawet gdy niektórzy członkowie nie pełnią ważnych publicznych ról. Ale William uważa to za stare myślenie. Nie chce powtarzać błędów z przeszłości, kiedy zbyt wielu członków rodziny królewskiej otrzymywało wynagrodzenie lub wsparcie od społeczeństwa, ale niewiele w zamian robiło. A dla Williama jest coś jeszcze w grze, a mianowicie zaufanie publiczne. Pamiętaj, że w ciągu ostatnich kilku lat królewskie skandale trafiały na pierwsze strony gazet. Na przykład upadek księcia Andrzeja, odejście Harry'ego i Meghan, a nawet krytyka sposobu wydawania pieniędzy. William chce pokazać publiczności, że to rozumie, że to nowa era, a ludzie chcą zmian. Więc wprowadza te zmiany. Krok po kroku. Teraz, po najnowszym odkryciu Williama, Lady Louise i James są w niezręcznej sytuacji. Nie zrobili nic złego, przestrzegali zasad, trzymali się z dala od dramatów, a nawet pomagali na wydarzeniach tu i ówdzie. Teraz są wykorzystywani jako przykład. Cichy sposób Williama na postawienie granicy i powiedzenie, że tu kończy się królewski krąg. Jednak na tym się nie kończy. Niektórzy ludzie w pałacu nie są zadowoleni z planu Williama dla monarchii. Według królewskich insiderów niektórzy twierdzą, że William działa zbyt szybko, że wyklucza młodych członków rodziny królewskiej, którzy mogliby być pomocni w przyszłości. Ale William nie wydaje się tym zbytnio przejmować. Uważa, że przyszła monarchia jest ciasna i skoncentrowana. Nie 15 członków rodziny królewskiej machających na balkonie. Nie kuzyni i kuzyni drugiego stopnia z tytułami i obowiązkami. Po prostu mała, pracowita grupa, z którą społeczeństwo się utożsamia. Pośród dezaprobaty niektórzy chwalą Williama za myślenie przyszłościowe, podczas gdy inni są trochę smutni z powodu Louise i Jamesa, którzy teraz stoją w obliczu niepewnej przyszłości. Popularnym pytaniem na ich temat jest, czy będą członkami rodziny królewskiej tylko z nazwy? Czy kiedykolwiek podejmą obowiązki? Czy będą po prostu zwykłymi obywatelami z królewską krwią? Oglądajcie dalej, ponieważ zaraz ujawnimy coś szokującego na temat rodziny królewskiej. W tej chwili wygląda na to, że William chce skierować ich w stronę życia prywatnego. Nie chce, aby byli wciągani w rolę publiczną. Chyba że będzie to konieczne. A to oznacza brak tytułów królewskich, brak wielkich zapowiedzi, tylko cicha zmiana statusu, która wiele mówi o tym, jakim królem zamierza być William. I szczerze mówiąc, Lady Louise Windsor i James nigdy nie byli tymi członkami rodziny królewskiej, którzy zabiegali o uwagę opinii publicznej. I to właśnie teraz omówimy. Lady Louise Windsor i James. Od dnia narodzin Lady Louise Windsor i James, hrabia Wessexu, mają królewską krew. Nie z tytułu. Ich rodzice, książę Edward i księżna Sophie, dokonali bardzo konkretnego wyboru. Chcieli, aby ich dzieci dorastały bez ciężaru królewskiego statusu wiszącego nad nimi. I w większości przypadków to zadziałało.
W porównaniu do innych członków rodziny królewskiej, Louise i James nie mieszkali w pałacach ani nie byli widoczni w mediach. Dorastali w wiejskim domu w Bagshot Park, otoczeni szkołą, jazdą konną i weekendowymi wycieczkami. Nie paradowali na królewskich wydarzeniach, ani nie pojawiali się na pierwszych stronach gazet jak ich kuzyni, książę Jerzy, księżniczka Charlotte, a nawet książę Harry. Najbardziej przerażające w tych królewskich rodzinach było to, że większość ludzi nie wiedziała, jak wyglądają, dopóki nie stali się nastolatkami. To wcale nie był przypadek. To była część planu Sophie dla jej dzieci. Niedawno, podczas wywiadu, Sophie dała znać mediom, że jej dzieci mają tytuły, jeśli zdecydują się ich używać, ale wychowują je z oczekiwaniem, że najprawdopodobniej będą musiały pracować, aby zarobić na życie. Ten jeden cytat powiedział wszystko. Sophie i Edward nie chcieli, aby ich dzieci wychowywały się jako pracujące rodziny królewskie. Chcieli, aby żyły prawdziwym życiem, z prawdziwą pracą, bez rozgłosu. Szczególnie Louise nie rzucała się w oczy, chociaż czasami pojawiała się na rodzinnych wydarzeniach, jak na przykład chodzenie za trumną królowej Elżbiety podczas konduktu pogrzebowego. Zachowała swoje życie prywatne. W 2021 roku, kiedy skończyła 18 lat, w końcu dano jej możliwość używania tytułu Jej Królewskiej Wysokości Księżniczki Luizy z Edynburga, ale jej odpowiedź cię zszokuje. Chociaż nie było wielkiego oświadczenia, tylko decyzja podjęta w prywatności, potwierdzająca, że chce zachować życie w ukryciu, jakie dali jej rodzice. Ludzie to szanowali, to pokazywało dojrzałość. Pamiętaj, że Louise dorastała blisko królowej, dzieląc z nią nawet miłość do koni i powożenia bryczką. Ale kiedy nadszedł czas na podjęcie decyzji, odeszła od życia królewskiego, a nie do niego zmierzała. Teraz, gdy już znasz stanowisko Lady Louise, jesteśmy pewni, że zastanawiasz się nad Jamesem. Cóż, James jeszcze nie stanął przed tym momentem, ale on nadchodzi. W pewnym momencie, prawdopodobnie kiedy skończy 18 lat, zostanie mu zadane to samo pytanie. Czy chce tytułu? Czy zostanie księciem i zacznie wkraczać w publiczną rolę, która się z tym wiąże? Na razie nikt nie wie, co wybierze. Utrzymuje jeszcze niższy profil niż Louise. Rzadko zabiera głos publicznie i jest widywany tylko podczas ważnych wydarzeń królewskich. Ale jego przyszłość jest już omawiana w kręgach królewskich, zwłaszcza teraz, gdy książę William zacieśnia krąg królewski. To jeszcze bardziej komplikuje decyzję Jamesa. Jednak społeczeństwo wydaje się kochać sposób, w jaki wychowano te dwie osoby. Wiele osób mówi, że odświeżające jest widzieć, jak królewskie dzieci dorastają bardziej jak zwykli nastolatkowie. Żadnych królewskich dramatów. Żadnych wielkich nagłówków. Tylko spokojne, prywatne życie. To duży kontrast z medialnym chaosem, który towarzyszył księciu Harry'emu, Meghan, a nawet młodym Cambridge'om. Ale oto trudna część, która cię zaszokuje. Odrzucenie tytułu nie oznacza tylko pozostania poza blaskiem reflektorów. Oznacza również powiedzenie nie funduszom królewskim.
Rodzina królewska jest finansowana z trzech głównych źródeł dochodu. Gdyby Louise lub James mieli wkroczyć w pełne role królewskie, oczekiwano by od nich wykonywania obowiązków publicznych, pojawiania się na wydarzeniach i zostania pełnoetatowymi członkami rodziny królewskiej. To wiązałoby się z ochroną, uwagą mediów i oczywiście pieniędzmi. Ale to również oznacza utratę prywatności, a to jest duży kompromis. Księżna Sofii jasno dała do zrozumienia na samym początku, że ona i Edward nie chcą, aby ich dzieci dorastały z poczuciem, że wszystko im się należy. Nie chcieli, aby korona była siatką bezpieczeństwa, dlatego dali im szansę, aby sami decydowali, zamiast zmuszać ich do życia królewskiego. Nawet bez jej królewskiej wysokości przed ich imionami, Louise i James nadal są częścią rodziny królewskiej. Zawsze będą w pewnym stopniu w centrum uwagi opinii publicznej. A teraz, gdy książę William wkracza do akcji i wprowadza zmiany za kulisami, wywiera to na nich jeszcze większą presję. Szczególnie na Jamesa. Czy pójdzie w ślady siostry? A może wybierze inną drogę? Warto również zauważyć, jak rzadka jest taka sytuacja. Większość członków rodziny królewskiej nie ma szansy wyboru. Tytuły są zazwyczaj automatyczne, przekazywane od urodzenia, ale Louise i James są częścią nowej, spokojniejszej fali królewskich dzieci, które dorastały wiedząc, że świat się zmienia i że rodzina królewska musi się zmieniać wraz z nim. Louise już dokonała wyboru. Następny jest James i w zależności od tego, co postanowi, może to wiele powiedzieć o tym, jak młodsi członkowie rodziny królewskiej postrzegają swoje miejsce we współczesnym świecie. Widzieliśmy, jak książę William próbuje zmodernizować monarchię. Teraz widzimy, jak ta wizja realizuje się w czasie rzeczywistym, z dwójką młodych członków rodziny królewskiej złapanych w samym środku. I chociaż mogą nie być na pierwszych stronach gazet każdego dnia, ich kolejne kroki mogą po cichu ukształtować przyszłość rodziny królewskiej. To odważny ruch, który pokazuje, że William nie boi się kwestionować tradycji. Myśli o latach naprzód. Nie tylko o obecnej sytuacji. A gdy zagłębiamy się w to, jak to wpływa na Louise i Jamesa, pojawiają się również pytania o to, jakie życie będą teraz prowadzić. Czy zaakceptują to po cichu? Czy ich rodzice się sprzeciwią? A może zaskoczą wszystkich i sami podążą nowymi ścieżkami? Odpowiedź księżnej Zofii Edynburga. Pamiętajcie, księżna Zofia Edynburga zawsze wyglądała na spokojną, pewną rękę w rodzinie królewskiej. I podczas gdy inni są na pierwszych stronach gazet, ona trzymała się z dala od dramatów. Ale ostatnio za kulisami pojawiło się napięcie. A Sophie jest w samym środku. Dramat królewskiego tytułu, który otacza jej dzieci. Louise i Jamesa wywołał cichą frustrację, zwłaszcza teraz, gdy książę William zaczyna kształtować monarchię na swój sposób. Wokół niego. A tak, myślę, że bardzo wiele spoczywa na barkach Williama w kwestii przyszłości monarchii. Sophie się tego nie spodziewała. Przez lata ona i książę Edward mieli prosty plan.
Wychowuj Louise i Jamesa w pokoju, z dala od błyskających kamer i królewskiej presji. Wspomnieliśmy wcześniej, że chcieli, aby ich dzieci żyły normalnie, bez zamieniania się w królewskie symbole. Dlatego nie używali tytułów księcia lub księżniczki. To nie był afront wobec korony, to był wybór rodzicielski. Ale ten plan teraz kłóci się z nową królewską wizją Williama. William chce ściślejszej monarchii, mniej puchu, mniej członków rodziny królewskiej i jasnego światła reflektorów na najwyższym szczeblu. On, Catherine i ich trójka dzieci. Przyszły król Wielkiej Brytanii ma teraz 38 lat i troje własnych dzieci. To pozostawia ludzi takich jak Sophie, Edward, Louise i James na lodzie. Nagle dzieci, które próbowała chronić przed presją królewską, znów są w centrum uwagi. I nie z wyboru. Za drzwiami pałacu, jak twierdzą osoby z wewnątrz, Sophie po cichu stawia opór. Nie głośnymi żądaniami ani publicznymi wywodami. Pamiętajcie, ona nie robi dramatów. Ale poprzez prywatne rozmowy i stanowcze przypomnienia tego, co kiedyś obiecano. W końcu to sama zmarła królowa Elżbieta zgodziła się na pomysł nieużywania tytułów. To była decyzja rodzinna, a nie tylko kaprys Zofii. Miała poparcie królowej, a to coś znaczyło. Ale teraz, gdy książę William usprawnia monarchię, umowa wydaje się chwiejna. Ale to nie wszystko. Chociaż William oficjalnie nie narzucił niczego żadnej rodzinie królewskiej, jego działania, takie jak nieangażowanie Jamesa i Louise w pewne wydarzenia królewskie, wysłały wiadomość. Skupia się na rdzeniu rodziny, a to sprawia, że Sophie czuje, że jej dzieci są po cichu wycinane z królewskiego obrazu. Albo co gorsza, że będą musieli się później wykazać, ale bez żadnego przygotowania ani wsparcia, jakie otrzymaliby, gdyby mieli tytuły od początku. To frustrujące być w takiej sytuacji. Dla publiczności Sophie nadal pojawia się uśmiechnięta. Nadal wspiera rodzinę. Była na pierwszym planie podczas pogrzebu królowej Elżbiety i twardo stała obok króla Karola podczas koronacji. Jednak osoby bliskie rodzinie twierdzą, że Sophie czuje się uwięziona. Teraz jest rozdarta między robieniem tego, co najlepsze dla jej dzieci, a pozostaniem lojalną wobec systemu królewskiego, który się wokół niej zmienia. Nie chodzi tylko o tytuły. Chodzi o to, co te tytuły reprezentują. Wraz z nimi pojawia się obowiązek publiczny, wsparcie finansowe i uwaga prasy. Bez nich oczekuje się od ciebie milczenia, wdzięczności i niewchodzenia w drogę. Ale to nie pasuje do Sofii. Gdy jej dzieci są nadal królewskimi krewnymi, są wnukami królowej. Dlaczego mieliby być traktowani jak outsiderzy? Sophie rozumie również presję, pod jaką znajduje się William. Monarchia w ostatnich latach spotykała się z nieustanną krytyką. Między odejściem Harry'ego i Meghan, skandalem Andrew i rosnącymi pytaniami o wydatki królewskie. William próbuje uporządkować sytuację. Jego odpowiedzią jest przejście na mniejsze, czystsze i nowocześniejsze. To może mieć sens w nagłówkach, ale za kulisami szkodzi ludziom takim jak Sophie. Ona nie prosi o władzę. Nie próbuje zrobić ze swoich dzieci kolejnych wielkich gwiazd królewskich.
Wszystko, czego ona chce, to sprawiedliwość i jasność. Czy Louise i James będą częścią rodziny, czy nie? Jeśli są poza nią, pozwól im żyć w pokoju. Jeśli są w środku, daj im narzędzia i tytuły, aby dobrze wykonali swoją pracę. Ale teraz są złapani pomiędzy. A Sophie odczuwa ciężar tego każdego dnia. Jest też osobista strona tego. Sophie zawsze była jedną z najbardziej lojalnych żon królewskich. Nie pisała książek, nie udzielała wywiadów ani nie goniła za sławą. Trzymała się blisko królowej. Odwiedzała organizacje charytatywne i spokojnie przechodziła przez każdą rodzinną burzę. Zdobyła zaufanie. Ale teraz patrzy, jak jej lojalność wydaje się być pomijana. I chociaż nigdy nie powiedziałaby tego głośno, ludzie, którzy ją znają, mówią, że jest zraniona. Zraniona, że jej dzieci są traktowane jak członkowie rodziny królewskiej drugiej kategorii. Sytuację tę jeszcze bardziej utrudnia fakt, że rodzina Sofii jest głęboko związana z koroną. Książę Edward otrzymał tytuł księcia Edynburga. Ogromny zaszczyt, który kiedyś należał do księcia Filipa. To powinno podnieść ich status. Zamiast tego wywołało więcej pytań. Po co dawać Edwardowi tak historyczny tytuł, skoro jego dzieci są w tyle? Teraz walka polega na znalezieniu równowagi. Sophie chce chronić wolność swoich dzieci, ale także ich miejsce w rodzinie. William chce mniejszej monarchii, ale bez krzywdzenia lojalnych członków. Gdzieś pośrodku coś musi ustąpić. W miarę jak posuwamy się naprzód, wszystkie oczy zwrócone są na to, co czeka Jamesa. Czy przyjmie tytuł, obejmie publiczną rolę i ponownie zmieni dynamikę rodziny? Czy też podąży cichą ścieżką Louise i zostawi Sophie samą na linii? Oglądajcie dalej. Jak to rozłożymy na czynniki pierwsze. Królewski dylemat dzieci Lady Louise i Jamesa. Pamiętajcie, Lady Louise i James, hrabia Wessex, nigdy nie byli przeznaczeni do bycia w centrum uwagi. Ale teraz wszystkie oczy są zwrócone na nich. A presja rośnie. Gdy książę William zmienia królewski krajobraz i wybiera, kto pasuje do jego wersji odchudzonej monarchii, Louise i James stoją przed osobistym rozdrożem. Królewska przyszłość nie dotyczy już tylko koron i ceremonii. Chodzi o wybory. A dla tych dwóch młodych Windsorów wybór między obowiązkiem a normalnym życiem nie jest tak prosty, jak się wydaje. Kiedy Louise się urodziła, miała poważną wadę wzroku zwaną esotropią, w której oczy nie ustawiają się prawidłowo. Utrudniało to wczesne występy. Musiała nawet przejść operację więcej niż raz, aby skorygować wzrok. Tego rodzaju osobista walka o zdrowie nie była rozgłaszana w tabloidach ani analizowana w talk show. Rodzina radziła sobie z tym po cichu, szczególnie Sophie, jej matka, która była zdecydowana chronić Louise przed chaosem królewskiego życia. I myślę, że spędzanie razem czasu latem pozwala na takie relacje. Mam na myśli, że mamy o wiele więcej szczęścia. Dorastając, Louise odnalazła pewność siebie dzięki koniom. Jej miłość do powożenia bryczką, coś, co odziedziczyła bezpośrednio po dziadku, księciu Filipie, wyróżniała ją. To nie było tylko hobby.
To było połączenie z kimś, kogo głęboko podziwiała. Na królewskich wydarzeniach, takich jak Royal Windsor Horse Show, Louise zaczęła być zauważana nie za to, co nosiła, ale za swoje umiejętności. Wdzięk i to, jak bardzo przypominała ludziom Filipa. Ta więź pomogła ukształtować jej wizerunek publiczny. Nie jest typową królewską, ale ma głębokie korzenie i prawdziwe zainteresowania. To nie wszystko. Miała też swój udział w wielkich publicznych momentach. Spacer za trumną królowej Elżbiety podczas konduktu pogrzebowego. Uczestnictwo w ważnych wydarzeniach rodzinnych. Ciche stanie na baczność. Gdy kamery kręciły. Za każdym razem zachowywała się z cichą siłą, nie szukając blasku fleszy, ale wciąż stając na wysokości zadania, gdy jest to potrzebne. W wieku 16 lat James, hrabia Wessexu, już pokazał oznaki, że może bardziej niż jego siostra skłaniać się ku swojej królewskiej roli. Coraz częściej pojawia się publicznie u boku rodziców, w tym na takich wydarzeniach jak Igrzyska Wspólnoty Narodów, nabożeństwo wielkanocne i platynowy jubileusz królowej. Cicho, ale systematycznie. Jest widziany, a ludzie to zauważają. Wśród obserwatorów rodziny królewskiej krąży teoria, że James może zostać jednym z pełnoetatowych członków rodziny królewskiej następnego pokolenia. Za kulisami źródła mówią, że jest przygotowywany. Jego ojciec, książę Edward, podobno wprowadzał go w ideę służby publicznej. A biorąc pod uwagę, że Edward ma teraz tytuł księcia Edynburga, tytuł związany ze służbą, przywództwem i tradycją, czy chcą żyć normalnie, z prywatnością i wolnością, czy też wejść w rodzinny biznes z kamerami, krytykami i dożywotnim obowiązkiem. To trudna decyzja, zwłaszcza gdy dorastało się pomiędzy tymi dwoma światami. Louise i James nie są jak William czy Harry, którzy wychowali się wiedząc, że będą na pierwszym planie. Ale nie są też jak dalecy kuzyni królewscy, którzy mogą zniknąć w prywatnym życiu bez chwili zastanowienia. Są dokładnie w środku. A teraz, gdy William decyduje, kto zostanie w wewnętrznym kręgu, być może będą musieli dokonać własnego wyboru wcześniej, niż się spodziewano. Media już uważnie obserwują. Komentatorzy przewidują różne przyszłości. Niektórzy mówią, że Louise stanie się postacią kulturową, piszącą lub pracującą w sztuce. Inni uważają, że James zaskoczy wszystkich, stając się stałą obecnością na królewskich wydarzeniach. Ale prawda jest taka, że nikt tego nie wie. Ale teraz ich świat wciąż się zmienia. Młodsze pokolenie królewskie nie tylko dziedziczy korony, dziedziczą oczekiwania. A Louise i James stoją na skraju tej transformacji. Cokolwiek się stanie, jasne jest, że będą musieli podjąć decyzję nie tylko dla monarchii, ale dla siebie.
Ponieważ ten kolejny krok, jakkolwiek by wyglądał, nie tylko ukształtuje ich życie, może ukształtować przyszłość samej rodziny królewskiej. W obliczu tego punktu zwrotnego monarchii, Louise i James reprezentują coś nowego. Royals wychowani na uboczu. Teraz wciągani do centrum. Czy są gotowi? Czy nie? Ta przestrzeń pomiędzy, w której żyli przez lata, powoli się kurczy. Królowa odeszła. Król Karol kształtuje swoje panowanie. Media społecznościowe są czasami zalewane mnóstwem plotek i dezinformacji. Musimy więc być trochę ostrożni.
Kogo?
A książę William już planuje monarchię, którą chce odziedziczyć. Wszystko to wywiera presję na młodszych Windsorów, aby zdefiniowali, kim są, a co ważniejsze, kim chcą być. Jest jednak coś, co czyni ten dylemat bardziej interesującym. Po raz pierwszy w historii królewskiej młodszych członków rodziny pyta się, czy chcą przyjąć rolę, zamiast mówić, że muszą. To duża zmiana. Louise, z jej miłością do koni i literatury, może wybrać spokojne życie akademickie z dala od królewskiego blasku reflektorów. James, wciąż odnajdujący się w nowej sytuacji, może przyjąć odpowiedzialność i reprezentować koronę na nowe sposoby. To, co wybiorą, nie będzie miało znaczenia tylko dla ich rodziny. Będzie to wiele mówić o tym, dokąd zmierza monarchia i jak dostosowuje się do zmieniającego się świata. Dziękujemy, że zostaliście z nami. Czy uważasz, że Lady Louise i James dokonali właściwego wyboru? Podziel się z nami swoimi opiniami w sekcji komentarzy. Jeśli spodobał Ci się film, polub, udostępnij i zasubskrybuj nasz kanał. Kliknij również poniższy film na ekranie, a na pewno Ci się spodoba.